Witam Was w odcinku z losowania. Będą dzisiaj wyniki, ale na start powiem Wam, czemu usunąłem jeden komentarz i co trzeba zrobić, jeżeli dostaniesz peta. Akurat yy, usunąłem jeden komentarz dlatego, że nie miał Ninja Pet i to było od osoby, która brała udział, żeby miała równe szanse z tą osobą drugim, czyli z Lord Mydło miała równe szanse. Kolejne to jest to, że mają nagrać te osoby filmik, jak daję im pety i pokazujecie staty. Jeżeli nie macie żadnego programu do, y, programu do nagrywania, to nie jest ten problem, wystarczy tylko znaczek Windowsa, Art i pierwszą literę tego zdania, albo znaczek Windowsa i G jak garnek. A więc jeszcze prawie byś zapomniał. Niestety tylko dwie osoby brały udział i ta osoba, która zostanie wylosowana, dostaje tego lepszego peta. Więc osobą, która zosta- zostanie wylosowana, jest to Sławek Łuczak. Dodam ty, tobie też gmaila, na którego będziesz musiał przesłać mi ten filmik. I oraz Lordowi też wyślę, ponieważ on też brał udział i nikt więcej nie brał udziału. A więc to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że wszyscy są zadowoleni z tego konkursu, który był na dziesięć subskrypcji. I aktualnie mam pod dwanaście. I do zobaczenia. Do następnego. Jak coś, to ten lepszy pet to osiem tysięcy, a ten słabszy to dwa.